Swoimi słowami to powiatowy konkurs dla uczniów klas 4-8 z atrakcyjnymi nagrodami. Wystarczy, że stworzysz opowiadanie o dowolnej tematyce nawiązujące do biblioteki i powiatu kwidzyńskiego. Masz bardzo dużo czasu, bo pracę nadsyłać można aż do 7 maja. Oprócz głównej nagrody w postaci czytnika e-booków i bonów podarunkowych do Empiku, do wygrania jest udział w warsztatach literackich prowadzonych przez panią Joannę Jagiełło, autorką takich książek jak Pamiętnik Czachy, Kawa z kardamonem czy Jak ziarnka piasku. Zwycięskie i wyróżnione prace zostaną wydane jako publikacja książkowa. Regulamin oraz szczegółowe informacje dotyczące konkursu znajdziecie na stronach internetowych biblioteki oraz partnerów biorących udział. Konkurs odbywa się pod patronatem starosty powiatu kwidzyńskiego, burmistrza miasta Kwidzyna. Zapraszamy do udziału.